Jakie kwiaty oraz rośliny balkonowe i tarasowe można uprawiać od nasionka? O tym będzie dzisiejszy film z cyklu Ogród Ozdobny. Zapraszam! W balkonowych i tarasowych donicach, a także na rabatach w ogrodzie możemy sadzić wiele roślin, począwszy od bratków, stokrotek i niezapominajek wczesną wiosną, a skończywszy na astrach, chryzantemach i wrzosach sadzonych jesienią. Najdłużej jednak nasze balkonowe skrzynki i tarasowe pojemniki zdobią tak zwane rośliny letnie, które często są ciepłolubne i do których zaliczamy wiele różnych gatunków. Najczęściej ich sadzonki kupujemy w kwietniu i w maju w sklepach ogrodniczych, ale możemy też wiele z nich samodzielnie wysiać i pozyskać własne sadzonki. Za te wysiewy należy jednak zabrać się odpowiednio wcześniej, najlepiej w lutym lub na początku marca. Dzięki temu zaoszczędzimy, będziemy mieli więcej sadzonek i zabawy z obserwacją i pielęgnacją roślin rodzących się, rosnących, no i potem przepięknie kwitnących. Jakie to rośliny i jak je wysiewać i potem prowadzić, żeby pozyskać zdrowe, wspaniałe sadzonki? Są to między innymi pelargonie, rabatowe i bluszczolistne zwisające, petunie w różnych odmianach i o różnych kolorach, na przykład w odcieniach różowych, lobelie, które najczęściej mają niebieskie drobne kwiaty, werbeny ogrodowe, również w różnych odmianach i różnych kolorach, dalie karłowe o pojedynczych lub pełnych kwiatach, czy szałwia błyszcząca o intensywnie czerwonych kwiatostanach i charakterystycznym pokroju, a także aksamitki, nie tylko w najbardziej znanych tradycyjnych odmianach, ale również w odmianach nieco bardziej dekoracyjnych, o kwiatach białych, pomarańczowych lub żółtych, drobnokwiatowych. Siać możemy też cynie, astry, kleomy, niecierpki, lwie paszcze i wiele innych tak zwanych kwiatów jednorocznych, ale je możemy siać nieco później w marcu. Dziś zajmiemy głównie się tymi, które wysiewamy najwcześniej, w środku zimy, w lutym. A do wysiewów, oprócz nasion, potrzebne nam będą jeszcze wybrane pojemniki i ziemia do wysiewu i pikowania. Pojemnikami mogą być wielodoniczki, niewielkie i raczej płytkie doniczki lub plastikowe pojemniki po produktach spożywczych. Powinny być one czyste, opisane, jeżeli wysiewamy więcej gatunków i odmian roślin, oraz mieć otwory drenażowe na dnie. W przypadku wszystkich wcześniej wysiewanych roślin należy zaplanować późniejsze pikowanie i przesadzanie do nieco większych doniczek, zanim trafią na balkonie lub w ogrodzie na miejsce stałe. Wybierzmy więc takie pojemniki, które potem ułatwią nam to zadanie. Ziemia do wysiewu i pikowania powinna być lekka, przepuszczalna, wolna od patogenów chorobotwórczych, szkodników i grzybów. W sklepach są dostępne takie ziemie, które świetnie sprawdzą się w czasie wysiewów, bo nie należy zapominać, że często dobór dobrego podłoża jest kluczem do sukcesu dobrego kiełkowania roślin.
Kiełkowanie to zależy bowiem nie tylko od nasion, ale także od ziemi i oczywiście potem od naszej dalszej pielęgnacji rozsad. Ziemia do wysiewu, pikowania i ukorzeniania może być na bazie torfu, słabo i silnie rozłożonego, o drobnej frakcji. Jej struktura przyczynia się do utrzymania wilgoci w podłożu i stwarza optymalne warunki do tworzenia się, wzrostu i rozwoju systemu korzeniowego. Wypełniamy nią pojemniki przeznaczone do wysiewu roślin balkonowych, wyrównujemy i delikatnie uklepujemy, po czym możemy przejść do siania. Wszystkie te rośliny z racji tego, że są ciepłolubne, wysiewa się w domach lub ciepłych inspektach na rozsadę, która będzie gotowa do posadzenia w zewnętrznych donicach lub na rabatach, gdy minie już ryzyko przymrozków, najczęściej w drugiej połowie maja lub w czerwcu. Pelargonie mają stosunkowo duże nasiona. W zakupionych paczkach są one najczęściej zaprawione i otoczkowane, co je chroni i ułatwia kiełkowanie. Zazwyczaj są one pakowane po kilka sztuk. Ta informacja jest zawsze podana na opakowaniu. Na każdej paczce nasion jest zawsze opis, co się w niej znajduje i w jakiej ilości. Albo w ilości sztuk, albo w gramach lub miligramach. Kilka sztuk pelargonii w zupełności wystarcza, bowiem są to wieloletnie byliny, z których potem, na przykład podczas przycinania, można pobierać sadzonki pędowe. Zatem z kilku nasion możemy pozyskać kilkanaście, a potem nawet kilkadziesiąt roślin. Pelargonie umieszczamy w wybranym pojemniku wypełnionym podłożem do wysiewu i pikowania oraz przysypujemy je cienką, około 3 mm warstwą tej ziemi. Następnie całości zwilżamy i potem dbamy o stałą wilgotność podłoża. Ja to zrobię na końcu, po wysiewie wszystkich zaplanowanych na dzisiaj roślin. Pelargonie kiełkują bez problemu po około 7-14 dniach. Potrzebują do tego ciepła, temperatury około 20-25 stopni Celsjusza. Nie mają tendencji do wyciągania się. Ich sadzonki pozostają stosunkowo zwarte i ładne nawet w czasie niedoboru światła, który jest charakterystyczny dla zimowych miesięcy w naszym klimacie. Gdy młode rośliny mają już 2-3 liście właściwe, należy je przepikować, czyli przesadzić do większych doniczek. Pelargonie bez problemu znoszą przesadzanie, szybko aklimatyzują się w nowym miejscu, nie jest to dla nich żaden stres. Po mniej więcej tygodniu lub dwóch od tego zabiegu, najczęściej w kwietniu, gdy pogoda na zewnątrz na to pozwala, jest około 15 stopni Celsjusza, możemy rozpocząć hartowanie tych sadzonek, wynosząc je na dwór, na początku na godzinę w cień, stopniowo ten czas wydłużając i stopniowo delikatnie przyzwyczajając do słońca. Tak prowadzone w maju zapewne zaczną kwitnąć i będą gotowe do sadzenia na balkonach lub tarasach. Podobnie postępujemy z petuniami i innymi roślinami balkonowymi. Je wszystkie należy od kwietnia hartować w ciepłe i pogodne dni. Jednak wysiew petunii wygląda nieco inaczej, ponieważ rośliny te mają bardzo drobne nasiona.
Rozsypujemy je więc w miarę możliwości niezbyt gęsto na podłożu w wybranym pojemniku i nie przysypujemy już ziemią do wysiewu, lecz jedynie je dociskamy ręką lub za pomocą delikatnego strumienia wody uzyskanego za pomocą opryskiwacza. Całość warto przykryć kawałkiem folii, szybki lub plastiku, pamiętając później o codziennym wietrzeniu. Ja zrobię to na końcu, z wszystkimi pojemnikami. Temperatura potrzebna petuniom do kiełkowania to 18-22 stopni Celsjusza. Czas wschodów to mniej więcej 10-20 dni. Pikowanie zaleca się przeprowadzać w fazie 2-3 liści właściwych. Można to robić pojedynczo do niewielkich doniczek lub po kilka sztuk czy niewielkimi pęczkami do doniczek np. o średnicy 9 cm. Po przesadzeniu pamiętajmy o podlewaniu. Ziemia w doniczkach z wszystkimi sadzonkami powinna być stale lekko wilgotna, ale niezbyt mokra. Chyba jeszcze drobniejsze nasiona mają lobelie. Je wysiewamy, pielęgnujemy i pikujemy dokładnie tak samo jak petunie. Nasiona umieszczamy rzutowo, o ile jest to możliwe niezbyt gęsto, w pojemniku wypełnionym ziemią do wysiewu i je przyklepujemy lub zraszamy, nie przykrywając już podłożem. Gdy podrosną, pikujemy, najczęściej grupami, do doniczek o średnicy mniej więcej 9 cm. Werbena ogrodowa to roślina, która ma już nieco większe nasiona, je możemy już przykryć około 3 mm warstwą ziemi. Na balkonach i tarasach rośliny te sadzone są już od dawna, chociaż nie są tak popularne jak pelargonie czy petunie. Ostatnio chyba popularniejsze od nich stały się też werbeny patagońskie, a szkoda, bo kwiaty werbeny ogrodowej zebrane w baldachowate kwiatostany prezentują się prześlicznie. Rośliny te w zależności od odmiany mogą mieć pokrój wzniesiony lub lekko przewieszający się. Kwitną nieprzerwanie od maja do późnej jesieni, a kwiaty te mogą mieć różne barwy. Jeżeli kupimy mieszankę nasion, będziemy mieli niespodziankę. Nasiona tej rośliny kiełkują mniej więcej po 14-20 dniach. Pikujemy je standardowo, gdy mają 2-3 liście właściwe. Szałwia błyszcząca z kolei zawsze ma kwiaty w kolorze intensywnej czerwieni. Jej nasiona są jeszcze większe niż nasiona werbeny ogrodowej. U mnie obie te rośliny będą dzielić wspólnie wielodoniczkę. Potem, podczas pikowania, każda z sadzonek trafi już do osobnego pojemnika. Szałwia błyszcząca to roślina bardzo silna, łatwa w uprawie, która może rosnąć w donicy samodzielnie lub w kompozycji z innymi roślinami balkonowymi. Nasiona tej rośliny też potrzebują trochę czasu, by wykiełkować i pojawiają się mniej więcej po 2 tygodniach od wysiewu. Po kolejnych 3-5 tygodniach możemy przystąpić do ich pikowania. Tak samo jak pozostałe gatunki, doskonale znoszą przesadzanie.
Coraz popularniejsze w uprawie doniczkowej są także dalie, zwłaszcza ich odmiany karłowe, drobnokwiatowe, których kwiaty mogą być pojedyncze lub pełne w przeróżnych kolorach. Znowu, kupując mieszankę nasion, będziemy mieć niespodziankę. Nasiona dalii są całkiem spore, nie ma więc problemu z tym, aby je równomiernie rozmieścić w pojemniku i na przykład do każdego otworu doniczki posiać 2 lub 3. Potem możemy rośliny rozdzielić podczas pikowania lub jedynie usunąć słabsze siewki, pozostawiając w każdym otworze jedną najsilniejszą. Dalie kiełkują około 7-14 dni od wysiewu. Po kolejnych 4-5 tygodniach, gdy rośliny mają 2-3 liście właściwe, możemy je przesadzić do osobnych, większych pojemników. Na balkonach i tarasach z powodzeniem możemy sadzić też aksamitki, których rozsadę można zacząć przygotowywać już w lutym i kontynuować również w kolejnych miesiącach. Rośliny te możemy wysiewać też bezpośrednio do zewnętrznych donic, gdy minie ryzyko przymrozków w maju. Na ogrodowych rabatach i w warzywnikach najczęściej królują tradycyjne odmiany aksamitek, podczas gdy w uprawie pojemnikowej możemy przykładowo sięgnąć po mniej znane odmiany, na przykład białą albatros i pomarańczową Hawaii o dużych, pełnych kwiatach, czy żółtą drobnokwiatową odmianę Lulu. Nasiona aksamitek mają charakterystyczny podłużny kształt, kiełkują bezproblemowo, przysypane lub nieprzysypane ziemią już po kilku, dwóch, czterech dniach. Jeżeli na początek trafią do płytkiego pojemnika, warto je również po mniej więcej 3-4 tygodniach przepikować do większych pojemników. Wysiane w lutym, w maju będą już zapewne kwitły. Na koniec wszystkie nasze dopiero co obsiane pojemniki delikatnie, ale dokładnie zraszamy, na przykład za pomocą opryskiwacza o rozproszonym delikatnym strumieniu. Po czym je przykrywamy folią, szybką lub przezroczystym plastikiem, żeby utrzymać wilgotność podłoża. Pamiętajmy jednak o późniejszym codziennym wietrzeniu. W folii możemy też zrobić niewielkie otwory. Rozsady trzymamy w jak najjaśniejszym miejscu, na przykład przy oknie od strony południowej. Jeżeli mamy taką możliwość, można też młode roślinki doświetlać. I dbamy o regularne podlewanie, zarówno przed, jak i po kiełkowaniu, a także o stopniowe hartowanie od kwietnia i nawożenie, jeżeli widzimy, że sadzonki zaczynają wolniej rosnąć i blednąć. Obserwujmy je też pod kątem chorób i żerowania szkodników. Jeżeli to konieczne, przeprowadźmy potrzebne zabiegi lub opryski. Uprawa kwiatów i roślin balkonowych oraz tarasowych od nasionka może być wspaniałą zabawą, dać wiele satysfakcji i radości. I życzę wszystkim tej radości ze zdrowo i pięknie rosnących roślin. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów z cyklu Ogród Ozdobny oraz pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.